Drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Jesteśmy tutaj, aby przekazać kolejną proroctwem siostry z północy. Wiemy, że pochodzi ona z północy, więc proszę zwrócić uwagę. Ponieważ coś przyciągnęło moją uwagę w tym jej proroctwie. Mocno wspomniała o kwestii Polski. Wiemy, że święta Faustyna była polską świętą, która złożyła proroctwo dotyczące Polski, a także papież Jan Paweł drugi uczynił to wcześniej. Zanim przejdziemy do treści tej wiadomości, zaczniemy od modlitwy Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Mary Joe, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Joe, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca wiernych swoich i zapal w nich ogień swojej miłości. Ześlijcie swojego Ducha, a wszystko zostanie stworzone i odnowicie oblicze ziemi. O Boże, który oświeciłeś serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam, przez tego samego Ducha, mądrość w prawdzie i zawsze cieszyć się waszymi pocieszeniami, przez Chrystusa, naszego Pana. Amen. Wszyscy posłuchajcie, oto proroctwo, trzydziestego pierwszego października, podczas adoracji, siostra z północy miała wizję białego i złotego orła, świecącego, który spoglądał na budynek później rozpoznany jako pałac prezydencki w Polsce. Następnie zobaczyła bazylikę święta Piotra pośrodku nocnej ciemności. Potem ujrzała ogromny ogień, ale nie zidentyfikowała jego położenia. Tego samego dnia miała kolejną wizję katedry później zidentyfikowanej jako katedra w Warszawie. Głos powiedział jej dwudziestego drugiego października, gdy była chora pod wpływem leków. Nieprzekonana, że to było objawienie, siostra usłyszała męski głos, który powiedział jej, że kości Farso zostaną rozrzucone po ulicach. Pustka będzie tak wielka, że ludzie będą błądzić bez celu, w desperacji. piętnastego listopada miała sen, który uważała za objawienie. Widziała budynek z polskim herbem na wejściu, białym orłem. Z obu stron symbolu były słowa, których nie rozumiała. Mężczyzna i kobieta trzymali czerwoną tkaninę, która pokrywała długie, wąskie pudło. Oboje przeszli przez długi korytarz, skręcili na końcu i weszli do dużego pomieszczenia z oknami z szkła. Postawili pudełko na podłodze, zdjęli tkaninę i zapalili zapalniczkę. Strażnik w mundurze wojskowym zauważył to i ostrzegł swoich kolegów. Kobieta zapaliła coś w pudełku i uciekła ze swoim towarzyszem. Wybuch nastąpił, zanim strażnicy mogli podjąć działania.
W środku chaosu, z ludźmi biegnącymi we wszystkich kierunkach, siostra zobaczyła więcej materiałów wybuchowych w korytarzach. Następnie doszło do wielkiego wybuchu. Pojazdy wojskowe dotarły na już zniszczone miejsce, w towarzystwie strażaków i czarnych samochodów, z których wysiedli urzędnicy. Pod koniec snu siostra obserwowała rozmowę między wojskowymi a władzami, podczas gdy strażacy gasili ogień. Ponownie można było zobaczyć polski herb, teraz w płomieniach. Znaczenie każdego z tych objawień jest niepewne, jednakże jasne jest, że istnieje potrzeba modlitwy za Polskę. Nasza Pani, święta Faustyna, święty Maksymilian i święty Jan Paweł drugi, wstawiajcie się za tym krajem, drodzy bracia. Mówi dokładnie o Polsce, tam będzie wybuch, a wszystko potem zacznie się rozprzestrzeniać po całym świecie. Polska to kraj, który wiele cierpiał w czasie drugiej wojny światowej i wiemy, że papież święty Jan Paweł drugi był Polakiem, a święta Faustyna przekazywała proroctwa dotyczące Polski. Więc drodzy bracia, dopóki to się nie spełni, dajmy wiarę i rozpowszechniajmy, aby ludzie mogli skierować swe dusze w modlitwie. Pod nadzorem będzie to dla nas wielką łaską tutaj w Brazylii, jeśli Bóg potwierdzi to przez księdza Ala i nordestyjską siostrę. Bylibyśmy umając dwóch proroków wśród nas. Ale powtarzamy, że nikt nie jest zobowiązany wierzyć w te proroctwa. W obliczu proroctw nasza odpowiedź nie powinna być strachem, ale zamiast tego intensywnym oddaniem się modlitwie i wierności. Święci i postacie święte wspomniane w tych proroctwach, takie jak święta Faustyna i papież Jan Paweł drugi, stanowią przykłady życia poświęconego modlitwie i zaufaniu w Bożej opatrzności. Przypominają nam o sile wstawiennictwa i ważności szukania Bożej orientacji. Nie powinniśmy być tylko zafascynowani przewidywaniem przyszłych wydarzeń, ale skupić się na tym, do czego te przesłania skłaniają nas do modlitwy z gorliwością, życia w zgodzie z wartościami chrześcijańskimi, szukania pojednania i okazywania miłości i współczucia tym, którzy nas otaczają. Podczas gdy przemierzamy te niepewne czasy, niech nasze serca i umysły zakotwią w niezmiennej miłości i łasce Boga. Podążajmy za znakami, które wzywają nas do głębszego związku z Boskim i większego zaangażowania w nasze wartości chrześcijańskie. Módlmy się o mądrość, roztropność i mocny ducha, abyśmy we wszystkim mogli dostosować nasze życia do woli i celów Bożych. Niech nasza wiara będzie niezachwiana, a nasze działania odzwierciedlają miłość i miłosierdzie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Na zakończenie, drodzy przyjaciele, trzymajmy się mocno naszej wiary, módlmy się nieustannie i żyjmy z nadzieją, ufając, że opatrzność Boża poprowadzi nas przez wszelką próbę lub ucisk, który może nas spotkać. Niech Bóg błogosławi każdego z nas.
Obficie, gdy razem podążamy w wierzeniu, o Jezu, poprzez niepokalane serce Maryi, ofiarowuję Ci moje modlitwy, uczynki, radości i cierpienia tego dnia, w jedności z świętą ofiarą mszy na całym świecie. Ofiarowuję je za wszystkie intencje Twojego świętego serca, zbawienie dusz, zadośćuczynienie za grzechy i zjednoczenie wszystkich chrześcijan. Ofiarowuję je za intencje naszych biskupów i wszystkich apostołów modlitwy, zwłaszcza za tych, których polecił nasz święty Ojciec w tym miesiącu. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. O Boże, który nauczyłeś serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam, przez tego samego Ducha, zawsze być prawdziwie mądrymi i cieszyć się Jego pocieszeniem, przez Chrystusa, naszego Pana, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.